Cześć, witajcie, z tej strony Różowy Ninja. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam wszystkie pojazdy Lloyda z pierwszego rozdziału Ninjago, czyli od samego początku do 10. sezonu z objęciem pierwszej fali Legacy z 2019 roku. Zapraszam do oglądania. Trzeba pamiętać, że Lloyd później dołączył do drużyny Ninja i jeszcze kiedy był po stronie wężonów, w serialu mogliśmy go niejednokrotnie widzieć też na ich pojazdach. Za jego pierwszy własny uważa się Ultra Smoka składającego się z czterech smoków żywiołów ninja. Z Mrocznej Wyspy odleciał w skafandrze bojowym pierwszego mistrza spinjitzu i walczył w nim z kamienną armią. Za sprawą swojej mocy już w drugim sezonie wyzwolił Złotego Smoka, w czwartym zmienił się on na zielonego. Lloyd i Garmadon przed Mrocznym Władcą uciekali pojazdem Proto Sam X. Również dzięki złotej mocy w trzecim sezonie kreował motor zestawu Atak Overborga. W turnieju żywiołów Zielony Ninja jeździł ścigaczem, dawną terenówką kultystów. W odcinku specjalnym Święto Umarłych Lloydowi przypadła główna część niewykrywalnego pojazdu ninja, a w siódmym sezonie latał odrzutowcem. Później dostał od Misako Cień Przeznaczenia.
Cień Przeznaczenia ma 4 systemy ofensywne, 7 defensywnych, 5 opcji pełnej transformacji i jedną mini lodówkę. Napijesz się?
W ósmym sezonie miał do dyspozycji Nocną Zjawę, pojawiła się ona w jednym zestawie, jednym polibagu, a w dziewiątym niezawodny czołg ruchu oporu. Były jeszcze bezsensowne pojazdy z klocków, które nie pojawiły się w serialu, a były to w szóstym sezonie dwa jakieś latające dziwadła, w siódmym jakaś pseudo mała motorówka, no i taki mech z książki. Już po dobrej stronie Lloyd zaliczył wszystkie perły przeznaczenia, zarówno tą z sezonu pierwszego, czwartego i ósmego, no i w drugim sezonie pojazd ultradźwiękowy, no i wiertło Kola. Później w kosmosie rakieta z Arcturusa i jacht Fritza Gordona. Materiał do gadania już mi się skończył, co wy o tym wszystkim myślicie, to napiszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, oczekujcie następnych filmów, a tymczasem ja się z wami żegnam. Cześć!